On l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West.
Lucky Luke.
Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide, plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Même les Dalton qui ne craignent personne ont peur de Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke.
Doktor Przekonywacz.
Bang, bang, Lucky Luke. Oh, sacré Lucky Luke. Les hors-la-loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke.
Mind those bumps, Scraggy.
Uważaj, chudzielcu, przyrządzam nową porcję cudownego eliksiru doktora Przekonywacza.
I'm concocting a fresh batch of Dr. Doxey's Miracle Tonic. Sorry, Doc.
Przepraszam.
And so I, Dr. Samuel Doxey, am making available to you the results of 30 years of painstaking research.
Ja, doktor Samuel Przekonywacz, udostępniam wam wynik moich ponad 30-letnich eksperymentów.
And Dr.
Cudowny eliksir.
Doxey's Miracle Tonic, guaranteed to restore youthful zest of strength and vigor.
Gwarantuję, że dzięki niemu odzyskacie młodzieńczą siłę.
I don't believe it.
Nie wierzę.
Nothing can help me.
Mnie już nic nie może pomóc.
Oh, my aching back.
Łamie mnie w krzyżu.
Observe closely, good people of Green Valley.
Patrzcie uważnie.
This sorry specimen will prove my claims.
Za chwilę sprawdzę się moje słowa.
I hear, my miserable friend.
Zbliż się, nieszczęsny przyjacielu.
Yahoo! Voila!
Proszę.
Note the astounding transformation.
Co za zdumiewające przeobrażenie.
Why, the man looks 20 years younger.
Odmłodniał o 20 lat.
Yippee! I've never felt better in my life.
Nigdy nie czułem się lepiej. Dziękuję, doktorze.
Thanks to you, Dr. Doxey. And you, ladies and gentlemen, can feel the same way for just 25 cents a bottle.
I wy, panie i panowie, też możecie się tak poczuć, płacąc tylko 25 centów za butelkę.
Give me two.
Proszę jedną.
20.
Dla mnie dwie.
Family. Oh, what a day. I sold every bottle.
Sprzedałem cały zapas. Ci zacni ludzie z Zielonej Doliny naprawdę w to uwierzyli.
Those nitwits, I mean the good people of Green Valley, really fell Thanks to my performance, eh, Doc?
Dzięki mnie, prawda?
Ah, yes, for which you are well compensated, my good man.
Za co też zostałeś hojnie wynagrodzony.
Besides, a fine product sells itself.
Poza tym dobry towar sam się sprzedaje.
But, Doc, mine was only a lemonade.
Ależ doktorku, w mojej flaszce była zwykła lemoniada.
Come on, dear. Take your tonic.
Śmiało, wypij eliksir. Lepiej się czujesz?
Now, don't you feel better?
Yeah!
Oh, your vigor's really been restored.
Widzę, że nabrałeś siły.
That ain't vigor, it's anger.
To nie siła, tylko wściekłość.
Give me that.
Daj to.
This stuff is awful.
Och, chyda.
I'll show that quack doctor.
Pokażę temu doktorowi.
Oh, we mustn't tarry, Scraggy.
Nie możemy dłużej zwlekać. W innych miasteczkach też bardzo potrzebują mego cudownego eliksiru.
Other towns are badly in need of my miracle tonic. I want my money back, you phony.
Oddaj mi pieniądze.
Yeah, this stuff can ruin your health.
Ten specyfik zrujnuje człowiekowi zdrowie.
It's awful. Take that, charlatan.
Jest okropny. Zabieraj to, szarlatanie.
I thought they were no return bottles.
Myślałem, że butelki były bezzwrotne.
Alas, gratitude is such a rare virtue nowadays.
Niestety, wdzięczność to rzadka cnota w dzisiejszych czasach.
I'm warning you, Scraggy.
Uważaj na wyboje.
Watch those bumps.
Mój eliksir jest bardzo czuły na wstrząsy.
My tonic doesn't take kindly to shaking. I see.
Gunshots, Jolly. Sounds like trouble.
Strzelanina. Chyba ktoś ma kłopoty.
Next thing, he'll want to take a look-see.
Pewnie będzie chciał osobiście to sprawdzić.
Better take a look-see, Jolly.
Trzeba to sprawdzić.
Yeah!
Nie mówiłem?
What did I tell you?
Scraggy, stop this wagon.
Zatrzymaj wóz.
Okay, Doc. Yo! We've stopped, Doc.
Stanęliśmy, doktorku.
Oh, yes, we really stopped.
Naprawdę stanęliśmy.
Maybe for good.
Na dobre.
Come on, boy. Pull!
Trouble, partner?
You might call it that, stranger.
Jakiś problem? Można tak powiedzieć.
Oh, name's Lucky Luke.
Jestem Lucky Luke.
Dr. Samuel Doxey, benefactor of mankind.
Doktor Samuel Przekonywacz, dobroczyńca ludzkości.
But alas, I'm badly in need of a benefactor myself.
Ale teraz mnie przydałby się jakiś dobroczyńca.
Easy, Doc. I know just the remedy.
Chyba znam lek na te kłopoty.
10 to 1, that remedy's named Jolly.
10 do 1, że ten lek nazywa się Wesołek.
Jolly here will pull your wagon out.
Wesołek zaraz wyciągnie pański wóz.
Told you so.
A nie mówiłem?
I hope that doctor has something for a sore back.
Mam nadzieję, że doktor ma coś na bóle krzyża.
Howdy.
Cześć, mam ci pomóc?
I'm here to supply some extra horsepower.
Yeah! That's it, Jolly. You're almost out.
Wystarczy.
I beg to differ.
Wyciągnąłeś mnie z kłopotu.
We are out. And you, my good man, are out one horse.
Pozwolę sobie uściślić. To nas wyciągnięto, a ty masz o jednego konia mniej.
My heartfelt gratitude for your generous contribution.
Dzięki za poświęcenie.
Doggone! There goes good old Jolly.
Straciłem poczciwego wesołka.
I've been had.
Wystrychnięto mnie na dudka.
That Dr. Doxy's a disgrace to the medical profession.
Ten doktor hańbi zawód lekarza.
I hope they got to rent a horse in Green Valley.
Mam nadzieję, że w Zielonej Dolinie można wynająć konia.
Times like these, I wonder why they call me Lucky.
W takich sytuacjach zastanawiam się, czy naprawdę mam szczęście.
What? Oh, look!
Mój stary przyjaciel Lucky Luke na spacerze.
It's my old friend Lucky Luke out taking a stroll. Bark, bark! I'm so glad to see him, I'll jump in his arms.
Fajnie, że go spotkałem. Z radości rzucę mu się w ramiona.
Bark, bark, bark!
Hey!
I keep forgetting the arms are in front.
Ciągle zapominam, że ramiona są z przodu.
Just what I need.
Tylko tego brakowało.
I have not only lost Jolly, but now I have that wandering guard dog Bushwhack on my back.
Nie dość, że straciłem wesołka, to jeszcze mam na karku wędrownego psa.
As Bushwhack and I ambled into Green Valley, the place looked like a ghost town.
Kiedy przemierzaliśmy z Drapichrustem Zieloną Dolinę, wyglądała jak wymarła.
Looks like a ghost town, Bushwhack.
To miasteczko wygląda jak wymarłe.
Ghost town or not, I need a horse to catch up to that crook, Dr.
Nieważne. Potrzebny mi koń, żeby dogonić doktora przekonywacza.
Doxy.
Doktora przekonywacza?
Freeze! Why, you ain't Dr.
Stać i nie ruszać się.
Doxy.
Nope. Name's Lucky Luke, and you're...
Nie jesteś doktorem? Nie, jestem Lucky Luke. A wy jesteście zieloni?
Green? All right, I'm green.
Racja.
Thanks to that quack Dr.
Przez eliksir tego konowała.
Doxy's tonic, all Green Valley's green.
Wszystko w Zielonej Dolinie jest teraz zielone. Nie da się ukryć.
Yep, so I see.
Gee, what a colorful town.
Jakie kolorowe miasteczko.
Fact is, I'm after the bad good doctor myself.
Właśnie ścigam tego doktora.
He vamoosed with my horse.
Zabrał mi konia.
Reckon I got a horse to rent.
Zdaje się, że akurat mam jednego do wynajęcia.
Thank you kindly. It's a green.
Dziękuję. Jest zielony.
Got any other colors?
Nie ma pan innego?
Never did fancy green.
Nie przepadam za tym kolorem.
Sorry, I used some of Doxy's tonic on him, but it's wearing off.
Niestety nie, dałem mu trochę mikstury. Zieleń już powoli schodzi.
Reckon I'll get used to it. So long.
Będę się musiał przyzwyczaić.
If you find Doxy, give him a message from us.
Na razie, jeśli go znajdziesz, przekaż mu coś od nas.
Happy to.
Z przyjemnością.
What is it?
Co przekazać? To.
I got the message.
Rozumiem.
It was a cinch trailing Doc Doxy from town to town.
Tropienie doktora było łatwe. Tam pojechał.
Reckon we're getting closer.
Jesteśmy coraz bliżej, bo ludzie są coraz bardziej zieloni.
The town folk are getting greener. Sure enough, in the little town of Mesquite Junction, I heard a familiar voice.
I rzeczywiście wkrótce w pobliskim miasteczku usłyszałem znajomy głos.
Oh, yes, ladies and gents, it's my privilege to share with you the greatest scientific discovery of the century, a Dr.
Tak, panie i panowie, to dla mnie zaszczyt móc podzielić się z wami największym odkryciem nauki tego stulecia. Cudowny eliksir doktora przekonywacza.
Doxy's miracle tonic. Can I have a volunteer?
Są ochotnicy? Niech wystąpią.
I step right up.
Ja nie.
Not me. I'm healthy as a horse.
Jestem zdrowy jak koń.
It's claims like that give us horses a bad name.
Takie stwierdzenia kalają nasze dobre końskie imię.
Let me through, whippersnappers.
Przepuśćcie mnie, zażyję tego płynu.
I'll try the stuff. Tried everything else and nothing's worked.
Próbowałam już wszystkiego, ale nic nie pomogło.
Oh, fear not. Your salvation is right in this bottle.
Bez obaw. Pani wybawienie jest w tej butelce.
Oh, thank you, kind, sweet, gentle sir.
Dziękuję, jaki pan uprzejmy i dobry.
Don't ham it up, Scraggy.
Nie przesadzaj, chudzielcu, pij tę lemoniadę.
Just drink the lemonade. Oh, my!
O rety!
It works. I feel I could walk on air.
To działa. Czuję, że mogłabym latać.
What strength, what vigor.
Ale jestem silna.
I feel like a little girl again.
I ta energia. Znowu czuję się jak dziewczynka. Ale fajnie.
Amazing!
Zdumiewające, niewiarygodne, fantastyczne.
Whoa!
Uważaj.
<laughs> Reckon Doc Doxy's gonna get a taste of his own medicine.
Chyba teraz doktor sam będzie musiał spróbować tego medykamentu.
Something funny's going on.
Tu się dzieje coś dziwnego.
Aha!
To nie kobieta.
Hey, she ain't no lady.
It was all a man. Let's get him! Oh, I see these peasants are reluctant to accept my medical marvel.
Chyba nie uwierzyli w mój cudowny lek.
Head for the wagon, Doc.
Do wozu, doktorku.
Doc, look! Our horse is green.
Nasz koń jest zielony.
Well, we'll be black and blue if we don't get out of here.
A my będziemy sino-niebiescy, jeśli się stąd natychmiast nie wyniesiemy. Oszuści.
I reckon that quack Doxy has learned his lesson and ducked out of here for good.
Chyba ten konował dostał dobrą nauczkę.
About time Luke rescued me.
Już myślałem, że będę ciągnął ten wóz do końca odcinka.
I thought I'd be pulling that wagon this whole story.
I should have known that a varmint as crooked as Doc Doxy could never go straight.
Powinienem od razu się domyślić, że doktor nigdy się nie poprawi.
Why are we stopping here, Doc?
Dlaczego stanęliśmy?
I need water to mix up my newest gift to an ailing mankind.
Potrzebna mi woda do najnowszego podarunku dla schorowanej ludzkości.
And right now, the people of Nugget Valley are waiting for our aid.
Teraz na nasz lek czekają mieszkańcy Doliny Samorodków.
Nugget Valley?
Doliny Samorodków?
Don't you remember?
Już zapomniałeś, jak tam było ostatnim razem?
We can't go back there. Sheriff Hardtack threw us out last year.
W zeszłym roku szeryf Suchar osobiście wyrzucił nas z miasta.
Oh, then they need us more than ever.
Zatem teraz jesteśmy tam jeszcze bardziej potrzebni.
I'll brave any danger to bring those poor, rich folks my miracle tonic.
Stawię czoło każdemu niebezpieczeństwu, byle tylko dostarczyć tym nieszczęsnym bogaczom mój cudowny eliksir.
Doc, watch what you're doing. That stuff looks like it's going to explode.
Uważaj, co robisz, ta ciecz chyba zaraz wybuchnie.
Most observant of you, Scraggy.
Trafne spostrzeżenia.
Step lively.
W nogi.
But, Doc, that blast will bring Sheriff Hardtack a-running.
Wybuch ściągnie tu szeryfa.
I certainly hope so.
Właśnie na to liczę.
What? Sounded like an explosion.
Jakiś wybuch. Sprawdzę to.
I'd better take a look-see. Dr.
Doktor przekonywacz.
Doxy, I might have known.
Mogłem się domyślić.
I warned you away from here last year, and now I'm taking you in.
Nie dam się znowu nabrać na twoje sztuczki. Idziesz ze mną.
From where I sit, it seems you've been taken in.
Chyba dał się pan nie tylko nabrać, ale i złapać.
Huh? Quit. This constitutes taking the law in your own hands.
Próbujesz wziąć sprawiedliwość w swoje ręce?
Your plan worked like a charm, Doc.
Pański plan się udał, doktorku.
As I ambled into Nugget Valley to visit my old friend Sheriff Hardtack, little did I know he'd been missing for 2 whole days.
Chciałem odwiedzić starego przyjaciela, szeryfa Suchara, ale jak się okazało, zniknął 2 dni temu.
Anybody to home?
Jest ktoś w domu?
You're wasting your time, stranger.
Tracisz czas.
Sheriff's been gone 2 whole days.
Szeryfa nie ma od 2 dni. Bardzo mnie to martwi.
Very worried.
Really, ma'am? I'm Lucky Luke.
Rozumiem, jestem Lucky Luke.
Why is that little dog wearing a fur coat on such a hot day?
Dlaczego ten piesek nosi futro w taki upał?
I think I'll follow.
Chyba pójdę za nim.
I'll gather round one and all.
Podejdźcie tu, dobrzy ludzie.
Good people of Nugget Valley.
Czy za pieniądze można kupić szczęście?
Can money buy happiness, ladies and gentlemen?
Odpowiedź brzmi tak.
The answer is yes. Dr.
Można.
Doxy's miracle tonic will make you feel like a million for just $5 a bottle, or buy two for $12.
Cudowny eliksir doktora przekonywacza sprawi, że każdy z was wspaniale się poczuje, a kosztuje jedynie $5 za flaszkę albo równie 12 za dwie butelki.
I thought I'd heard the last of that spiel.
Well, I'll be.
Myślałem, że tego więcej nie usłyszę.
If it isn't that phony doctor again.
Chyba to nasz doktorek.
If Sheriff Hardtack was here, Doxy'd be run out of town.
Gdyby szeryf Suchar był na miejscu, na pewno wyrzuciłby go z miasta.
I got a hunch that quack's appearance had something to do with my friend's disappearance.
Zjawienie się tego konowała ma związek ze zniknięciem mego przyjaciela.
Now, where'd that fuzzy little dog go?
Ciekawe, gdzie się podział ten psiak w futrze.
I'll take 3 dozen.
Dla mnie 3 tuziny, dla mnie skrzynka.
Give me a crate.
Don't be impatient.
Po co ten pośpiech?
You'll all get your bottles of my famous tonic.
Cierpliwości mojej sławetnej mikstury wystarczy dla wszystkich.
Oh, yes, my friends, you are making a valuable purchase when you buy Dr.
Kupując życiodajny eliksir, robicie dobry interes.
Doxy's potent pick-me-up.
Oh, whoa! Golly, the doc needs to pick him up.
Doktorowi trzeba dać coś na wzmocnienie.
Say, ah.
Powiedz A.
Oh, this stuff's awful, you fool.
To jakieś świństwo.
We don't drink this, we just sell it.
Durniu. My tego nie pijemy, tylko sprzedajemy.
You see how fast it picked me up?
Sami widzicie, jak prędko postawiło mnie to na nogi.
And it can do the same for you.
I was też może postawić.
Folks, come back.
Wracajcie.
Ah, I see there's at least one person in this town searching for the secret of good health and vigor.
Widzę, że znalazł się przynajmniej jeden odważny, który chce odzyskać zdrowie.
Nope, I'm searching for Sheriff Hardtack.
Szukam szeryfa Suchara.
Darn shame he disappeared with all that gold I give him to bring to town.
Zniknął razem z całym złotem, które mu powierzyłem.
Go!
Gold?
Złotem?
Oh, your story touches my heart, little Tot.
Twe słowa poruszyły me serce.
Take this bottle with my
Weź flaszkę w dowód wdzięczności.
Giddy up! Gosh, I lost that dog with the fur coat, and now I can't find my friend Lucky Luke.
Zgubiłem tego psa w futrze i nie mogę znaleźć mego przyjaciela.
Here, Jolly, my trusty steed.
Ruszamy.
Now I'm really confused.
Jestem zupełnie zbity z tropu.
I hear Lucky Luke, but I don't see him.
Słyszę głos Luka, ale go nie widzę.
Come on, Bushwhack.
Naprzód.
We got some riding to do.
Czeka nas niezła przejażdżka.
I reckoned if Doxy knew where the sheriff was, my phony disguising story would make that varmint lead me to him.
Jeśli doktor wie, gdzie jest szeryf, to zaprowadzi mnie prosto do niego.
I reckon that varmint's leading me to him.
Chyba prowadzi mnie prosto do szeryfa.
Now I know who he is. Lucky Luke's pappy.
Teraz już wiem, kim on jest. To Lucky Luke.
Come on, Sheriff. Where's that gold you're carrying?
Szeryfie, gdzie jest złoto?
What are you talking about, you coyotes are loco?
O co wam chodzi? Zwariowaliście?
You can't call me loco.
Nie możesz tak do mnie mówić, ale do mnie możesz mówić Lucky Luke.
But you can call me Lucky. Lucky Luke.
Luke, what are you doing way up here?
Co cię przywiało w te strony?
Corralling a couple of polecats.
Łowy na parę kocurów.
Where? We dogs chase cats.
Kocury? Gdzie?
Keep a sharp eye on these sidewinders, Sheriff.
Dobrze na nich uważaj, szeryfie.
They ain't going nowhere, Luke.
Stąd już mi nie uciekną. Dzięki, Luke.
Thanks for everything.
Tweren't nothing.
Drobnostka.
So long, Sheriff.
Na razie.
Oh, how ungrateful can people be, jailing a benefactor of mankind such as I.
Jak wielka może być ludzka niewdzięczność, żeby wsadzić do więzienia takiego dobroczyńcę ludzkości jak ja, doktor
Such as I, too, Doc.
Shut up, Scraggy.
przekonywacz, i kogoś takiego jak ja.
Oh, Sheriff, I'm parched and demand something to quench my thirst.
Zamknij się. Szeryfie, strasznie zaschło mi w gardle. Żądam czegoś do picia.
Sure, Quack.
Co powiesz na łyczek twojego eliksiru?
How about a taste of your own tonic?
Ouch!
Oh, just what I hoped you'd do.
Spodziewałem się tego.
Doc, you're gonna drink that stuff?
Wypije pan to?
Now, be ridiculous, my boy.
Nie bądź śmieszny.
This tonic's our ticket out of these dismal surroundings.
Ten eliksir to nasz bilet na wolność.
Ha ha! This miracle tonic works wonders.
Cudowny napój naprawdę czyni cuda.
<laughs> Follow me to freedom.
Za mną.
Golly, just as free as birds.
Wolni jak ptaki.
Which way we headed, Doc?
W którą stronę, doktorku?
Not we, Scraggy.
Musimy się rozstać.
Ah, lass, it's time for us to part company.
Powodzenia. Już niczego więcej cię nie nauczę.
Good luck, my boy. I've taught you all that I can.
Nie wiem, co powiedzieć.
Gosh, Doc, I don't know what to say.
Just say goodbye before I get misty-eyed myself.
Powiedz do widzenia, zanim się wzruszę do łez.
Alas, there's one lesson he failed to learn.
Niestety jednego się nie nauczył.
Never trust nobody.
Nigdy nie ufaj nikomu.
Escape, prisoner!
Ucieczka z więzienia.
Sound the alarm!
Alarm!
Oh, that double-crossing Doc!
Podły doktorzyna.
Halt in the name of the law!
Stać w imieniu prawa.
Oh, that'll keep the sheriff occupied while I make good my escape.
Szeryf będzie miał na jakiś czas zajęcie, a ja spokojnie się oddalę.
Oh, yes, I'm so delightfully devious.
Ileż radości przynosi bycie podstępnym łajdakiem.
After the dirty dealing Dr.
Po ucieczce doktora ruszyłem jego tropem, który był coraz cieplejszy.
Doxy's devious departure, I was hot on his trail, and that trail was mighty hot. We're hot on his trail, Jolly.
Kolejny świeży ślad. To bukłak doktora.
Here's Doxy's canteen.
Pusty.
Not a drop in it.
Ani kropli. Chyba nie padnie z pragnienia.
I'm ready to drop myself.
Paść z pragnienia? Ja to zaraz zrobię.
That varmint must be famished. He chowed down on this cactus.
Musi być głodny, skoro zjadł kawałek kaktusa.
Gee, it's hot.
W taki upał wierny pies ma chęć przestać być wiernym psem.
Almost enough to make a faithful dog unfaithful.
What's this?
Co to?
The man must be desperate.
Doktor naprawdę musi być w potrzebie.
He's drinking his own remedy.
Wypił swoją miksturę.
The desperate Doxy's trail led to the lonesome town of Coyoteville, and that's where he went cold.
Idąc śladem przekonywacza dotarłem do miasteczka kojotów, gdzie natknąłem się na dziwną scenę.
Out of my way, Nag, whilst I parch my thirst.
Odsuń się, szkapo. Muszę zaspokoić pragnienie.
Oh, much better. And now for a tonsorial transformation from my hirsute appendage.
O wiele lepiej. A teraz muszę się zmienić. Bez wąsów i brody nikt nie pozna sławnego doktora przekonywacza.
Without my beard and mustache, no one will recognize the famous Dr. Doxy.
Fine weather we're having, isn't it, sir?
Piękna pogoda, prawda?
Let's have less talking and more shaving.
Zaczniesz w końcu golić?
You drink up, Jolly, while I ask around about Doxy.
Napij się, wesołku, ja popytam o doktora.
Make you look 20 years younger, sir.
Wygląda pan 20 lat młodziej.
Howdy, partners.
Uh-oh.
Cześć.
I'm looking for a dangerous hombre named Doxy.
Szukam niebezpiecznego przestępcy. Czy któryś z was go widział?
Either of you gents seen him?
I never forget a face, and that's one I've never run across.
Mam świetną pamięć do twarzy, ale tej nigdy nie widziałem.
Good heavens, I did see that scoundrel headed out of town an hour ago.
Widziałem go. Wyjechał z miasta jakąś godzinę temu.
Much obliged, partner.
Dzięki za informację.
I'm delighted to help.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Come on, Jolly.
Ruszamy.
You too, Bushwhack.
Mam ślad.
I've picked up the trail. Another leap on my back like that, and I'll need some of Doxy's pick-me-up.
Jeszcze jeden taki skok i skorzystam ze stawiającej na nogi mikstury doktora.
<laughs> So much for that bit.
To by było na tyle.
That'll be 2 bits for the shave, sir.
$2 za golenie.
I put it on my bill, son.
Dopisz do rachunku doktora Utleniacza.
Name's Dr. Oxide.
But,
Oh, with that Lucky Luke on a wild goose chase, I can get back in business.
Teraz, kiedy Lucky Luke szuka wiatru w polu, można wrócić do interesów.
But how?
Ale jak?
Lemonade! Get your lemonade!
Kupujcie lemoniadę.
Penny a glass, nice cool lemonade.
Szklanka za centa, orzeźwiająca lemoniada.
Oh, yes, that's how I take over an existing business.
To jest pomysł. Przejmę interes, który już prosperuje.
Want a lemonade, mister?
Jedna lemoniada dla pana?
Nope, I'll take everything.
Nie, wezmę wszystkie.
Wow!
O rany, to będzie całe 50 centów.
Let's see. That means you owe me 50 cents.
I put it on my bill.
Dopisz do mojego rachunku.
His bill?
Pańskiego?
Hey, that's stealing!
Okradł mnie, to oszust.
You big crook!
And now, good people of Coyoteville, here's your chance to put some spring in your step with Dr.
A teraz, dobrzy ludzie, oto wasza szansa na sprężysty krok i bystre oko.
Oxide's Sunshine Syrup.
Dzięki cudownemu syropowi doktora Utleniacza.
what about my bill, sir?
Co z należnością dla mnie?
Oh, yes, Dr. Oxide doesn't forget a debt.
Oczywiście, doktor Utleniacz nie zapomina o długach.
You, sir, get a discount.
Dostanie pan rabat.
That'll be 25 cents.
Płaci pan tylko ćwierć dolara.
Well,
No nie wiem.
This stuff tastes just like lemonade.
Smakuje jak zwykła lemoniada.
Very perceptive, my good man.
Trafne spostrzeżenie. To efekt działania substancji smakowych, by syrop był lepszy.
Specially flavored to make it more palatable. I'll take one. Give me two.
Wezmę jedną.
Here's my money.
Ja dwie.
Oh, you won't regret it.
Nie pożałujecie.
This stuff's good for what ails you.
To środek na wszystko.
Lumbago, hangnail.
Lumbago, odciski, grzybice.
Even a headache.
Nawet na ból głowy.
$50. Not bad for an honest day's work.
$50. Nieźle jak na dzień uczciwej pracy.
And now, to expand the business.
Pora rozwinąć interes.
The problem with this town is it's too healthy.
Ale problem polega na tym, że wszyscy są tu zdrowi.
But I'll remedy that soon enough.
Najpierw muszę znaleźć na to lekarstwo.
Failing to catch that varmint Doxy, Jolly Bushwhack and I returned to Coyoteville to catch some shut-eye.
Kiedy nie udało nam się złapać doktora przekonywacza, wróciliśmy do miasteczka kojotów.
Catch some shut-eye, Jolly.
Zdrzemnij się.
We start searching again at sunrise.
Wznowimy poszukiwania o świcie. O świcie?
Sunrise? What an uncivilized hour.
To nieludzkie. Żeby tak zaczęło padać.
Maybe it'll rain.
Reckon you'll have to sleep out here, Bushwhack.
Musisz spać tutaj, bo psom do hotelu wstęp wzbroniony.
No dogs is allowed in the hotel.
I can't sell a cure without something to cure.
Nie można sprzedawać leku na chorobę, której nie ma.
So I'll create a little epidemic of my own.
Wywołamy więc małą epidemię.
Shh, my bovine friend, this won't hurt a bit.
Drogi, nieparzystnokopytny przyjacielu, to nie będzie bolało.
Oh, now those are horses of a different color.
No i proszę, zmieniły kolor.
Lucky Luke can sleep soundly because we guard dogs can stay awake for a long, long
Lucky Luke może spać spokojnie, bo my psy długo nie sypiamy.
time.
One last victim of the Coyoteville measles epidemic.
Ostatnia ofiara epidemii.
Rise and shine, Bushwhack.
Pobudka.
Time to hit the trail.
Czas ruszać na szlak.
I'm rise and shining.
Jestem już gotowy.
Morning, ma'am.
Dzień dobry pani.
Huh?
Oh, that dog.
Patrzcie na tego psa.
I know you ain't much to look at, Bushwhack, but good grief, Bushwhack, you got measles.
Wiem, że raczej nie nadajesz się na wystawę, ale... Wielkie nieba, masz odrę.
I don't know what those are, but I'm sure they're nice.
Nie wiem, co to odra, ale wygląda nieźle.
Measles?
Odra?
That mutt's been on my back for days.
Przecież ten kundel leżał mi na grzbiecie ładnych parę dni.
I better not get 'em.
Lepiej, żeby mnie nie złapał.
Oh, no, Jolly, you too.
Wesołku, ty też masz odrę.
I refuse to be seen in public looking like this.
Nie mogę się publicznie pokazywać z takimi kropkami.
It's an epidemic!
Epidemia.
Look at my cow!
Patrzcie na moją krowę.
Look at my rooster!
A mój kogut?
My pig!
My gosh.
Moja świnia.
Oh, do not despair, good people of Coyoteville.
Nie wpadajcie w rozpacz. Szczęście wam sprzyja.
Lucky for you, I, Dr.
Ja, doktor Utleniacz, właśnie udoskonaliłem cudowny medykament przeciwko odrze.
Oxide, have perfected a magical measles potion. A rooster. Observe closely.
Kogut?
Abracadabra. Presto. Ta-da!
It worked. My rooster's cured.
Mój kogut został wyleczony.
But Dr. Oxide lied, and I'll also cure horses, pigs, cows, and dogs.
Czy doktor Utleniacz okłamałby kogoś?
Only $10 a head.
Wyleczę także wasze konie, świnie, krowy i psy za jedyne 10 dolarów.
Here's my 10, and well worth it. Thanks, Doc.
Proszę, 10 ode mnie.
One moment while I prepare more tonic.
Muszę przygotować następną porcję eliksiru.
Don't usually set much store by these quick cure artists.
Nie przepadam specjalnie za tymi uzdrowicielami, ale prawo Dzikiego Zachodu kazało mi zatroszczyć się o moich przyjaciół.
The Code of the West says I've got to take care of my friends.
This is so embarrassing.
Widzę plamy przed oczami.
I've had spots in front of my eyes, but this is too
Tego już za wiele.
Much.
That nasty man never gave me my 50 cents.
Ten człowiek nie oddał mi pół dolara. Ja mu się odwdzięczę.
Well, I'll give him something.
Będzie musiał umyć wóz.
Now he'll have to have his wagon cleaned.
A satisfaction guarantee.
Skuteczność i satysfakcja gwarantowana.
How much to cure one horse and a dog?
Ile za wyleczenie konia i psa?
I'm going to give you a break, Sonny. I'll only charge you $15 for the two.
Płacisz tylko $15 za obydwu.
That's right nice of you, Doctor.
To bardzo uprzejme, doktorze przekonywaczu.
Doxy? I might have known.
Bo tak się pan nazywa.
Oh, sorry, folks, I must be going.
Od razu powinienem się domyślić. Muszę uciekać.
This ain't measles.
To nie odra, tylko zwykła farba.
This here's paint.
That phony doctor sold us tap water for $10 apiece.
Sprzedał nam wodę ze studni. Dycha za kubeł.
We've been swindled.
Oszukał nas.
Don't you worry, folks.
Spokojnie, tym razem nie ucieknie.
That varmint Doxy won't get away this time.
I'll teach that cowpoke he can't trifle with a man of science.
Nauczę tego poganiacza krów, że nie igra się z ludźmi nauki.
This mix will mix him up.
To powinno skutecznie pomieszać muszyki.
This'll cure what's tailing me.
Dzięki temu pozbędę się ogona.
Oh, I've seen the last of that meddling Lucky Luke.
Nikt już nie zobaczy Lucky Luke'a.
I wouldn't say that.
Nie byłbym taki pewien.
But how did you get out of that tunnel?
Jak się wydostałeś z tunelu? Nie wjechałem do środka.
Never went in. Now, I'm taking you back to jail, Doxy.
A teraz wracasz do więzienia.
But first, clean that red paint off your face.
Ale najpierw zmyj z twarzy te czerwone plamy.
Paint?
Plamy?
That's not paint.
To nie farba.
I've really got the measles.
Naprawdę mam odrę. I tak oto niesławnej pamięci doktor przekonywacz skończył w więzieniu w miasteczku kojotów.
And so, the infamous Dr. Doxy wound up in the Coyoteville jail.
Oh, where did I go wrong?
Gdzie popełniłem błąd?
But as long as there are gullible customers to be found, you can always find a charlatan.
Dopóki nie brak naiwnych, zawsze będą oszuści i szarlatani.
And if you try Dr.
Spróbujcie wyśmienitej odżywki doktora Chudzielca.
Scraggy's fantastic formula, you won't regret it.
Na pewno nie pożałujecie.
One, please.
Jedną porcję.
Do you deliver?
Może być z dostawą do domu?
For you, Doc, anything.
Dla pana zawsze, doktorku.
Have some free samples.
Nawet kilka darmowych próbek.
How that ungrateful whelp taught him everything he knows and me.
Niewdzięczny smarkacz.
A sick man, too.
Wszystko, co umie, zawdzięcza mnie.
I'm a poor lonesome cowboy, a long way from home.
Jestem biednym, samotnym kowbojem, ciągle daleko od domu.
Nothing will keep me from following.
Nic mnie nie powstrzyma.